Oczywiście świętujemy razem z Puckiem 105. rocznicę zaślubin Polski z morzem. Tak naprawdę jako projekt Niepodległa i Iskry jesteśmy tu już po raz trzeci. Chcemy udostępnić mieszkańcom Pucka, ale również odwiedzającym Puck taki wyjątkowy spektakl, multimedialny spektakl o Polakach, którzy zmieniali świat, którzy mieli wpływ na losy nie tylko Polski, ale świata, o naukowcach, których patenty wpłynęły na rozwój chociażby elektroniki. Kilka takich postaci pokazujemy w trakcie prezentacji, natomiast w aplikacji, która też jest dostępna na pokładzie, na ekranach dotykowych, mamy ponad setkę Polaków, którzy naprawdę mieli okazję wpłynąć na losy świata, których odkrycia istnieją do tej pory i rozwijały technologie, rozwijały nasze życie tak naprawdę i w jakiś sposób do tej pory możemy z nich korzystać.
System zasilania człowieka, który nazywacie potocznie krwiobiegiem, uporządkował dla całego ludzkiego gatunku profesor Ludwik Hirschfeld. Badając zasady występowania i dziedziczenia grup krwi, wprowadził nowe ich oznaczenia. 0, A, B, AB, które stosowane są do dziś na całej planecie. Tak samo jak opracowane przez niego zasady przetaczania krwi.
Jest tych Polaków masa i chcemy, żeby przypominać o nich, żeby pokazywać, że nasza historia to również właśnie takie iskry w ludziach, które powodują, że rozwijamy się, że chcemy zrobić coś więcej, coś dobrego nie tylko dla siebie, ale i dla innych. I mamy nadzieję właśnie pokazać szczególnie młodym ludziom, którzy odwiedzają Iskrę, że ich zaangażowanie i ich pomysłowość może mieć też wpływ na to, że kiedyś oni zmienią świat dla nas i dla następnych pokoleń.
Tak przypadkiem weszliśmy sobie na Stary Rynek i zobaczyliśmy, że stoi sobie taka ciężarówka. Wstęp jest darmowy, więc chętnie sobie weszliśmy, żeby zobaczyć, o co chodzi. I bardzo, bardzo ciekawe było, fajne, dużo, dużo nowości można było się o historii dowiedzieć, więc naprawdę bardzo fajne.
Jesteśmy tutaj, znaczy byliśmy tutaj od piątku, tak naprawdę od piątku realizujemy pokazy. Już ponad 300 osób odwiedziło nas przez pierwsze 2 dni. Natomiast od marca ruszamy w trasę ogólnopolską, więc będziemy też informowali chociażby na naszych mediach społecznościowych o kolejnych przystankach na trasie. Jeżdżą dwie takie iskry po całej Polsce. Rok temu i 2 lata temu mieliśmy ponad 100 miejscowości, rok temu prawie 130 miejscowości, miast, które odwiedziliśmy przez cały rok w sezonie. Więc na pewno łatwo nas będzie znaleźć w Polsce również w tym roku i mam nadzieję, to nie jest pierwsza, nie ostatnia, a pierwsza wizyta w okolicach Pucka i Trójmiasta, więc mam nadzieję, również widzowie będą mieli okazję jeszcze nie raz nas zobaczyć.
Zawsze staramy się wycisnąć na maksa takie weekendy, jak gdzieś wyjeżdżamy, jak najwięcej zwiedzić, gdzieś po drodze nie jechać autostradami, tylko właśnie sobie gdzieś wjechać i często nam się udaje właśnie załapać na jakieś takie wydarzenia i tutaj też się udało, <laughs> akurat przypadkiem. Bardzo podoba mi się forma, że to było tak, jakby opowiadała to cywilizacja jakaś inna, więc naprawdę fajnie. Fajnie, fajna forma, w ogóle forma mnie zaskoczyła bardziej tak niż jakaś nowość z historii.